Uprawa bez pozostałości jest pewnym wyzwaniem. Jest ważna dla ogrodników z punktu widzenia ekonomicznego i z powodu tego, że produkują towar najwyższej jakości.
Kilku lat zero pozostałości staje się w krajach Unii Europejskiej nowym standardem.
Konsumenci oczekują, że żywność będzie wolna od pestycydów.
W jaki sposób uniknąć chemicznych środków, w jaki sposób walczyć z chorobami grzybowymi bądź ze szkodnikami.
Wyzwań w sumie w monokulturze jest coraz więcej. Na niektóre <clears throat> choroby i szkodniki nie ma dostępnych legalnych środków, które można wykorzystać, więc tutaj wszyscy producenci muszą się wzbić na wyżyny swoich umiejętności.
Jak tego dokonać, aby końcowym produktem był ten produkt mieszczący się w kategoriach zero pozostałości?
Zastosowanie ochrony biologicznej, utrzymywanie higieny, protokołów higienicznych to jest sprawa nadrzędna.
Wymaga to bardzo dużo uwagi od producenta. Producent musi wiedzieć dokładnie, jakie środki ma stosować, w jakich okresach, w jakich terminach.
Często my widzimy te pozostałości tych różnych substancji chemicznych na relatywnie niskim poziomie, tylko że w danym produkcie ich jest dużo.
Dzięki temu, że ma do dyspozycji zarówno środki standardowe, chemiczne, konwencjonalne, jak i całą gamę środków biologicznych, bioinsektycydów, biofungicydów czy biostymulatorów, może sobie tak ustawić protokoły produkcyjne, że w efekcie ten zbierany owoc czy warzywo będzie nosił znamiona zero pozostałości.
To jest nasza przyszłość, tak uważam.